Reakcja prawdziwego ninja na anime Naruto. Topka najlepszych filmów z uniwersum Naruto stworzona przez fanów. Specjalny ark, w którym Boruto spotyka się ze swoim ojcem z młodzieńczych lat. Emotka Naruto Run Fortnite. Więcej o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku Naruto News. Liczę na to, że ten odcinek przyjmie się lepiej niż poprzedni. No i co? Myślę, że nie ma sensu dalej przedłużać. Ja jestem verffy. Zaczynamy. Tak jak informowałem Was w poprzednim odcinku, dwudziestego września odbył się planowany rajd na strefę pięćdziesiąt jeden. Co prawda nie wyszedł on zgodnie z planem internautów i żadnych kosmitów nie zobaczyli, lecz mimo wszystko wokół strefy zgromadziło się około trzech tysięcy osób. Na YouTubie tego dnia mogliśmy ujrzeć różne transmisje z całego zajścia, a najpopularniejsza z nich osiągnęła ponad osiemdziesiąt tysięcy oglądających. Cały czterogodzinny zapis z tego streamu standardowo znajdziecie w opisie. Pomimo tego, że panowała tam przyjazna i bardzo miła atmosfera, to wojsko i tak przypominało, że wkroczenie na teren będzie wiązało się z wysoką karą pieniężną, a nawet pozbawieniem wolności do lat dwóch. Poza kilkoma drobnymi aresztowaniami, w tym jednym z powodu oddania moczu na zgromadzeniu publicznym, nic takiego na szczęście się nie wydarzyło, a samo wydarzenie przeszło już do historii. I bądź co bądź pobiło rekord pod względem popularności wydarzeń na Facebooku. Można byłoby je porównać do wszystkim dobrze znanemu Woodstocku. Ludzie na miejscu mieli ze sobą przygotowane różne banery nawiązujące oczywiście do kosmitów, a hashtag Area pięćdziesiąt jeden Storm znajduje się aktualnie wśród najpopularniejszych na całym świecie i ma już na swoim koncie ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy postów. Niektóre z publikowanych cieszą się ogromną popularnością i są oglądane przez miliony użytkowników. Jednak to nie wszystko. Popularnym stało się teraz nagranie, gdzie podczas reportażu na żywo ze stacji trzynaście A B C Action News jeden z uczestników postanowił przebiec za dziennikarzem stylem biegania Naruto. Nagranie w zaledwie kilka dni nabiło ponad dziewięć milionów odsłon. Chłopak w wywiadzie przedstawił się jako Alia Elixir i wytłumaczył dziennikarzowi, czym tak naprawdę jest cały Naruto Running. Warto w tym wszystkim też dodać, że jest on youtuberem. Na swoim kanale posiada ponad sto tysięcy subskrypcji i nagrał jakiś czas temu film zatytułowany I'm Meme. Patrząc na statystyki jego kanału, gdzie suby stały praktycznie w miejscu, to dzień po całej akcji zyskał ponad sześć tysięcy nowych, a liczba ta cały czas nieustannie rośnie. Grande, czyli popularny memiczny kanał, postanowił nawet zrobić z tego dość śmieszną przeróbkę, do której link znajdziecie w opisie. No co, niech chłopak ma swoje pięć minut. Skoro jesteśmy już przy temacie rajdu na strefę pięćdziesiąt jeden, to warto byłoby wspomnieć o Bosslogicu, który wykonał z tej okazji specjalną grafikę. Bosslogic to artysta, który dzięki swoim pracom nawiązał współpracę z Marvelem i wygrał wiele konkursów artystycznych. Swoje prace publikuje przeważnie na Instagramie, który na aktualną chwilę liczy sobie ponad milion sześćset tysięcy obserwujących. Jego konto followują takie osobistości jak Ryan Reynolds, Tom Holland, Robert Downey junior i wiele innych popularnych gwiazd. Wykonana przez niego praca w świetle innych dotychczasowych dzieł osiągnęła dość sporą liczbę polubień. Na ten moment jest ich ponad sto siedemdziesiąt tysięcy, a liczba cały czas rośnie. Całość wykonał w formie plakatu promującego pełnometrażowy film z całego wydarzenia. Na marginesie, jeżeli jesteście ciekawi, w jakich programach pracuje, to w jednym z wywiadów powiedział, że do wszystkich prac używał wyłącznie Photoshopa.
Pojawiła się oficjalna topka filmów Naruto według portalu I M D B. Fani mogli oceniać tam filmy w skali od jednego do dziesięciu. Tak jak podaje sam serwis, wyniki prezentują się powyżej średniej. Najgorszym ze wszystkich okazał się być trzeci film z cyklu sagi, a konkretnie Guardians of the Crescent Moon Kingdom, który uzyskał najniższą ocenę sześć i pięć dziesiątych. Żeby zbytnio tu nie przedłużać, to teraz wyświetlają wam się na ekranie pozostałe filmy z ocenami wystawionymi przez fanów. Tym samym przejdźmy do pierwszego miejsca, co myślę, że interesuje was najbardziej. Według fanów zasłużyła sobie na nie pełnometrażówka Road to Ninja, która uzyskała najwyższą ocenę na portalu, a mianowicie siedem i siedem dziesiątych. Film Boruto Naruto The Movie nie był brany tutaj w ogóle pod uwagę, ponieważ jak uznał sam serwis, chociaż jest on częścią sagi, to mimo wszystko skupia się na wydarzeniach z nowej generacji. W topce uwzględniane były tylko i wyłącznie filmy z dwóch pierwszych serii, więc nic dziwnego, że go tutaj nie ma. Napiszcie w komentarzach, czy zgadzacie się z tym zestawieniem. Jak dobrze wiemy, seria Naruto, jak i Naruto Shippuden zniknęła z polskiego serwisu Netflix. Stało się to pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku, głównie z powodów prawnych. Cieszyć się mogą jednak osoby, które mieszkają w Niemczech, bo tam od piętnastego września ponownie jest dostępna seria Naruto Shippuden na platformie streamingowej. Mowa tutaj oczywiście o sezonach od pierwszego do dziewiątego. Jak pewnie większość z Was wie, Naruto łącznie posiada dwadzieścia jeden sezonów i to, czy niemiecki Netflix zdecyduje się wprowadzić kolejne, pozostaje pod wielkim znakiem zapytania. Ponadto pojawiło się na nim kilka pełnometrażowych filmów z cyklu serii Naruto Shippuden. No ale nie oszukujmy się, Naruto wbijam better. Jakby na to nie patrzeć, rajd na strefę pięćdziesiąt jeden był ogromnym wydarzeniem, o którym mówiło się praktycznie wszędzie. Twórcy Fortnite'a nie mogli przejść koło tego wszystkiego obojętnie i wraz z wieloma memami opartymi o Naruto Running, a tym bardziej o akcję Elixira podczas trwania wiadomości, postanowili dodać do swojej gry emotkę wzorowaną właśnie na aktualnym trendzie. Nazwali ją Full Tilt, co po przetłumaczeniu daje pełne przechylenie. Jednak tak naprawdę wszyscy dobrze wiedzą, o co tutaj konkretnie chodzi. Licencji co prawda nie wykupili, więc użycie samej nazwy Naruto mogłoby się skończyć tutaj jedynie pozwem dla Epic Games. Całość dalej jest oczywiście owiana zabawną otoczką, w której to gracze uważają, że dzięki niej uda im się uniknąć pocisków rywali. Napiszcie w komentarzach, czy gracie w Fortnite'a, a jeżeli tak, to czy już ją zakupiliście. Nie tak dawno na kanale Asian Boss pojawił się film, w którym to Hiroko spotkała się z Kawakim Jinchim, czyli jednym z japońskich mistrzów ninjutsu. Zaprezentowała starszemu mężczyźnie anime Naruto po to, żeby zobaczyć, jak zareaguje na nie prawdziwy ninja. Gdy po zobaczeniu sceny z kulą ognia Sasuke Hiroko zapytała się go, czy prawdziwi ninja też używają pieczęci, Jinchi odpowiedział, że ruchy palcami były praktycznie codziennie używane przez ninja. Jednak nie były w stanie stworzyć kuli ognia czy wytworzyć wodnego smoka. Znaki używane były w celu oddania szacunku takim bogom jak Budda, ponieważ modlili się do niego przed wyruszeniem na każdą misję. Natomiast w chwili, gdy zobaczył dość popularną scenę z treningu Itachiego, podobnie jak i inne z użyciem broni, to oznajmił, że ciekawym jest to, jak często bohaterowie Naruto używają broni. Wśród ninja było to dość nieefektowne i w ogóle nieopłacalne. Nie dość, że sama broń była bardzo droga, to po uderzeniu nie zadawała dużych obrażeń i ryzykowałaby zdradzeniem pozycji. Shurikeny były używane wyłącznie do walki na bliski dystans. Jednak to, co było najciekawsze w całym spotkaniu, to moment, w którym Jinchi omówił sprawę biegania w stylu Naruto.
Jak się okazuje, prawdziwi ninja również obierali tę formę biegania już dawno temu. Tylko że bez brania rąk do tyłu. Pochylając się do przodu byli w stanie biegać zwyczajnie szybciej, w dodatku w ogóle się nie męcząc. Pozwalało im to oczywiście na przemierzanie dość dalekich dystansów. Niektórzy ninja byli nawet znani z tego, że biegali tylko w takiej formie. To, co wam powiedziałem, to nic w porównaniu do tego, co znajdziecie w całym filmie. Link do całego materiału standardowo zostawiam wam w opisie. Kilka dni temu pojawiła się dość ciekawa informacja dla wszystkich zagorzałych fanów Naruto. O co konkretnie chodzi? Jak informuje stacja T V Tokyo z okazji dwudziestolecia popularnej na całym świecie mangi, w październiku będzie miało miejsce wypuszczenie specjalnego łuku, w którym to tytułowy Boruto spotka się ze swoim ojcem z czasów trwania pierwszej serii. Tak prezentuje się oficjalna wizualizacja całego arku. Premiera już w październiku. Masashi Kishimoto wypowiedział się w tej kwestii i najwyraźniej wychodzi na to, że oryginalny pomysł wypłynął właśnie od niego. Twórca dodał, że poza Boruto podróżującym w czasie, w nowym łuku mają się pojawić również sceny dotyczące innych postaci. Czyżbyśmy mogli się spodziewać tutaj Jiraiyi, Itachiego czy Minato? Nic na ten moment nie wiadomo. Pracownicy na pomysł Kishimoto zareagowali, mówiąc, że jest to szalony pomysł, ale jednocześnie będzie bardzo ekscytujące, jeżeli Boruto spotka Naruto z dzieciństwa. Tak jak mówiłem wam wcześniej, poza Boruto, Naruto i Sasuke mają wrócić też inne znane postacie. Więcej szczegółów niestety nie znamy. Jednak jeżeli coś się pojawi, to poinformuję was o tym w następnym odcinku z Naruto News. Ja mogę jedynie dodać od siebie tyle, że sam z niecierpliwością czekam na ten łuk i sądzę, że każdy, kto nie pała zbytnio sympatią do nowej serii, nie przejdzie koło niego obojętnie i obejrzy choćby samego sentymentu. W Lola co prawda nie gram, a tego newsa podesłał jeden z moich widzów, Dzianatusiek. Jakiś czas temu gracze skarżyli się na mikropłatności, więc Riot Games odpowiedziało na wszystkie zarzuty jednominutowym filmem. Oglądając go w pewnej chwili słyszymy, jak Stickman opowiada o tym, że chce być zabójcą ninja, który będzie robił klony cienia i teleportował się za przeciwnika. Klony cienia są oczywistym nawiązaniem do techniki Naruto. No i nie ukrywajmy, nie jest to pierwszy taki przypadek, gdzie o nich wspomniano. Ostatnio na Reddicie pojawił się wpis użytkownika Dead Itachi, w którym chwalił Teuchiego za jego zasługi. Nie da się ukryć, że był on dość mało ważną postacią, jeżeli chodzi o całe uniwersum. Teraz fani w końcu postanowili to zmienić. Jak możemy przeczytać w poście, ten koleś czułem, że był postacią ojca Naruto, którego nigdy nie doceniał. Na przykład gdy Naruto nie miał pieniędzy ani jedzenia, po prostu zrobił mu ramen. Zaakceptował Naruto, zanim ktokolwiek w wiosce to zrobił. Ten koleś był najbardziej niedocenianą postacią w całym Naruto. Sam wpis zebrał już ponad pięć tysięcy głosów, a po komentarzach możemy wyraźnie zobaczyć, że praktycznie wszyscy się z nim zgadzają. Ja wam powiem tak, Ramen Guy to dość mocna persona i nikt nie ma podjazdu. Pojawił się już nowy trzydziesty ósmy chapter mangi Boruto, a to, co tam się działo, jest po prostu nie do opisania. Żeby wam zbytnio też nie spoilerować, Jigen nieco przypomina dobrze znanego Paina z Shippudena. Jednak uwierzcie mi na słowo, jest od niego o wiele silniejszy. I bardzo prawdopodobnym jest też to, że będzie to najpotężniejszy antagonista ze wszystkich dotychczasowych serii. Naruto po raz kolejny w tym rozdziale zaprezentował swój pełny wachlarz umiejętności ninjutsu, ale także po raz kolejny udowodnił, jak ważna jest dla niego ochrona wioski i przyjaciele, których nie chce stracić za żadną cenę.
Całość możecie już przeczytać w anglojęzycznej wersji na Manga Plusie. Link zostawiam w opisie. Dobra, więc to by było wszystko, co udało mi się znaleźć do tego odcinka. Jeżeli macie jeszcze jakieś ciekawe newsy, to standardowo podsyłajcie mi je w wiadomościach prywatnych na Instagrama. Chciałbym, aby ta seria pojawiała się co tydzień, ale wiadomo, żeby tak było, to muszą być jakieś newsy. Mam nadzieję, że czegoś przynajmniej się dowiedzieliście, a jeżeli tak, no to zostaw tą łapkę, gościu. Dam ci buziaka w czoło.